Mężczyzna lat sześćdziesiąt siedem. Wyszedł z domu prawdopodobnie we wczesnych godzinach rannych. Żona zauważyła jego nieobecność około dziewiątej rano. Choruje na Alzheimera. Kontakt z zaginionym jest utrudniony. Ma problemy z pamięcią i komunikacją.
W sytuacji zaginięcia osoby czas nie jest naszym sprzymierzeńcem. Dlatego ważne jest, żeby w takiej chwili nie tracić głowy i zacząć jak najszybciej działać. Pomoże Ci w tym nasza policyjna checklista. Natychmiast zawiadom policję. Możesz zadzwonić na numer alarmowy sto dwanaście albo zgłosić się do najbliższej jednostki policji. Przekaż policji aktualną fotografię osoby zaginionej i wszystkie informacje, które mogą pomóc w jej poszukiwaniach. Zaginięcie swojego podopiecznego możesz też zgłosić do Fundacji Itaka, gdzie otrzymasz dodatkową pomoc i wsparcie. Sprawdź miejsca, gdzie zaginiony mógł się udać. Rozpowszechnij informacje o jego zaginięciu w najbliższej okolicy, na portalach społecznościowych i w lokalnych mediach. Bądź w kontakcie z policją. Informuj o wszystkim, co w Twojej ocenie może pomóc w odnalezieniu osoby zaginionej. Zadbaj, aby w miejscu zamieszkania osoby zaginionej ktoś na nią czekał w razie jej powrotu. Pamiętaj, że w tej trudnej sytuacji nie jesteś sam. Zwróć się o pomoc do najbliższej rodziny, przyjaciół i znajomych.
Jestem tu. Czekam.